Cześć, z tej strony Krasek, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator dziewiętnaście z mm, serii Młody Gospodarz na mapie Mazowiecka Nizina. A z nami jest y, pan y, Władek. Y, ty, panie Władku. Y, o Boże. Panie Władku, czy coś pan pił? Pan Władek ma sztejer. W, w poprzednim odcinku był pan Staszek. Y, ale pan Władek ma sztejera i tylko, że się o, obejrzę i tam brydalkę ma i będziemy tu rozwozić wapno, bo tak, tylko się przekrę... Mogę się przekręcić? O, mogę, tylko tak muszę, daj, bardzo dobrze jest. Czy ja mogę tak się wystawić? O, dobrze jest! W lustereczku widać wszystko. Co pan tam ma? O, tylko, że ja nie mogę się obejrzeć. Tak i tak muszę się wyglądać. Muszę się... Yy, tak, tak, tak. Ty, ty, panie Władku, ale tu są czyjeś pola, kurde, bo jeszcze mnie tego przyjdą do mnie i powiedzą, że co, co ty robisz, jeździsz po moich polach. A ja powiem, nie, to pan Władek. Ja tu przyje... Oj, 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 pan Właduś to tu pięknie, patrzcie jak chwycił tego drążka, nie chcę go aż puścić, bo jest tak wlepiony tam i skupia się po prostu mocno i, i, i tak. Chyba jeszcze jeden przejazd będzie. Oj, krzaki. I pan Staszek pojedzie na tamte pole, tam gdzie był rzepak, i wtedy yy, mnie, mnie, znaczy on zjadzie na pobocze, wypuści mnie i pojadzie na te pole. A sprawdźmy. Pa, pan Władek, kurna matek. Pa, pa, o, tu nawet widać nazwisko i imię na mapie na G P S-ie. O, wymaga zaorania. Wapnowania. No tu jeszcze widać wapno i po tej stronie. No ale... O, właśnie, Władek. E, tu! E, tu mi rozrzuć. To bardzo dobrze. Troszkę rozrzucę. No tam jest trochę... Ale dobra, możemy jechać. Jadź pan na nas przyzwoić, bo tu na owsie to za bardzo nie widać. Tam to będzie lepiej widać. Tylko żeby nie zapomniał mi wysiąść. Ale uwaga, bo tu mogą jeździć. Piraci drogowi i różni tacy.
Ludzie, jadź pan. Oż ty w mord... Ale panie Władku! <laughs> Pan Staszek tyle nie pił, co pan? Sami... A pan ma lepsze... Stój pan! E! Dobrze, jadź pan na tamte pole, ja wysiadam. Czekaj, jak się wysiada... E, bo zakleściłem drzwi. O! Dobrze! Wio! Myślę, że trafi chyba. A my mamy sześćdziesiątkę, nie patrzcie, o! Obornik się robi u ze świń, a to jest dla kur, bo się wysypało. Czekajcie, bo ja muszę... O! Jeszcze. O! O, i pięknie siedzimy. Odpalamy sześćdziesiąt. Tak. Znowu zapomniałem. O! I... Mo... O! Ruszyła! Tam jest pług. Kurde, ty. Ty skręcisz? Bo ona się za, za szybko rozpędza. Ej! Stój. Dobra. No, dobra, no nieważne. W płot tam jest. Jedziemy. Tu, tu, tu kury nic się nie stało. Mamy mm, trzy skibowy. Jak to sześćdziesiątki. Dobra. Nikt nie jechał. Jedziemy, to będzie w następnym odcinku. Co będzie? Może jakieś bronowanko i siew, tak? Może. Jest wapnowanie i może kiedyś, no, kiedyś kupimy sobie takie coś podobnego do pana Władka. Nawet, ale jakby do lepsze maszynki. A tak, tak. Słuchaj. I jedziemy. Oż ty w mordę, ale to będzie szło bardzo, a to bardzo, ja tu może bardziej w to, żeby te wapno rozgar... Ty, w sześćdziesiątce chyba się popsuł opuszczanie. O! Dobra, odtąd to trzeba tak zrobić, żeby... A tam jadę piętnaście, tylko piętnaście to tak...
Oj! Trochę tak za dużo bym powiedział, ale będziemy przejeżdżać na... Chyba tak, bo to jest małe pole. O, no to... Nie pamiętam, na którym tu był przycisk na kierownicy, ale... Ale się piękne obrudziły te. Może, oj, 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 to, to pięknie widać y, trzysta sześćdziesiąt. Y, jak coś, to mapa, y, tam już poprawiłem z tymi landami, że one się robiły, wiecie o co chodzi, te piętnaście milionów i te sprawy. Dobra. Bo to też trzeba, dobra, te, te pierwsze sezony to są zawsze takie. Yy, I poprawiłem te błędy od tych budynków i takie tam. Jeszcze myślę, żeby pododawać na tych miedzach krzaki na tej mapie. Może by było lepiej? Znaczy bardziej tak, nie wiem, możecie napisać. Ale mi się... No podawałem, ale... Może jakieś te chwasty czy co? Żeby po prostu... Bo mówią, że jak widzę na filmach albo coś, to że się podoba, tylko yy, pusto jest, no właśnie. No, więc drzew bym nie dawał, bo drzew tu nie ma w prawdziwym życiu. Ale jakieś krzaki to bym mógł dać. Może weźmy sobie na osiem? Bo nas on spada bardzo z obrotu. No nic, minimalizacja i będzie dobrze. Jedziemy dalej. Oj, to brusa to normalnie nie.
Na pewno po tamtej będzie lepsza ta bluza, bo po tej to... Co to jest? Przecież ta orka jest... No jakoś idzie. Fajnie. Ona spada z obrotu, patrzcie. Teraz to już nie. Może włączyć się skrzynię biegów. Że teraz nie mam skrzyni. Dobra. Co to ta kierownica? Padł? Nie wiem. Kierownica się brudzi. Dziwne. Dobra. Dalej. Tu rzep, rzepak jeszcze nie. A! Bo ja mam na koncie dwadzieścia cztery tysiące. Może ktoś się... Hmm, skąd mam dwadzieścia cztery tysiące? A miałem więcej, ale wapno trzeba było kupić. I... A! To ja muszę zadzwonić do tego, bo ja nie mówiłem. Co do, do pana Władka, żeby mi na y, podwórku rozładował wapno. No to, bo to moje wapno. Halo, halo. Jeszcze pojadzie z nim. A włączmy to. Ty, ona się gibie jak nie wiem co. Eee, opuść pług, zatru... O, kontrol C. Skrzynia biegów. Że to jest automat. Żużel. Dziesiątka. Dwunastka, tak. Ale to na polowym trzeba było, a nie. Osiem, o, jo. A, no tak. Ty, bo ja nie opuściłem, to dlatego tak. Dobra, jedziemy. Ty, co się stało? Ta, no tak. Aha. Jednakże mnie opuścił pługa, to ona zapinkalała. No przepraszam bardzo. Ja się na takich rzeczach nie znam. Jak opuszczanie pługa. Więc wiecie, o co chodzi. Ojej. Coś mnie w gardle. Jadziesz to czy nie? O. Dobra. Sprawdźmy. No. Ale ustawmy się tak. Teraz. No. Teraz opuśćmy i zobaczmy, jak jedzie. No dobra. Aha. Nie no, na, ona na polowych to na pewno nie jedzie. Na trójce?
Przecież ona wygląda, jakby się zaraz chciała rozlecieć. Znaczy to jest nie polo... nie wiem. A bo to jest tak dobrze. Nie wiem, będziemy... Czy to się poniosło? Poniosło się. Nie, no nie. No i znowu. Hello. Może jakieś dwa zapisywanie. Nie, ty, to, to nie to, to, to. Jakaś... Cztery? Nie wiem. To jest mniej biegów, może to opanuje. Żeby to się zatrzyma, ale to nie w automacie. No i tak samo. No to samo wychodzi to. Ojoj, na pewno będzie to długo schodziło. Przetrzepie mnie na tym ciągniku. To to już wiadomo, to, to jakiś większy... No, no możecie pisać. Jaki by się przydał większy ciągnik? A ci... Ja palnę to. Weź ty. Eee... Gdzie to było? Dwa? Full power shift. Dobra, dwa, tylko bez automatu. Tak? Dobra. Halo? Dobra. Ona dziwnie... Wiecie, o co chodzi. No dwanaście... Nie, to jest w górę, ty. Hej. O właśnie. Może na takim dziesiątym dziesięć na godzinę.
Nie wiem. Przynajmniej poryczy sobie. Nie, na pewno... A weź idź pan z tą skrzynią biegu. Więcej kłopotów niż... Dobra. Kościół. Jak tu jechać? Tak. Tak, dobra, jedziemy. Kurde, ale jak to widać? Jak to... A może to jak jest trzysta sześćdziesiąt ta gleba, to jest... Mm, więcej tylko buja, bo w różne kierunki ta tekstura jest. Też może być. Dobra. Nie no, może na G P S-ie by było dobrze to robić. Tylko że sześćdziesiąt nie ma G P S, ale możemy... Możemy. Co ja gadam? Ile ten pół... Ojej, po co ja to klikam? Yy... Średnio to widzę. Yy... Ile ten pług ma y, metrów? Metrów ma trzy skibowa. jeden i dwa. No dobra. Teraz jeden i dwa poproszę. Ty, nie da się jeden i dwa zrobić. A, to fajnie, no. Mi się wydawało, że da, albo ja mam jakąś starą skrzynię. Też może być. Znaczy skrzynię na ten mod, no ty. Bo można to.
No jakoś idzie to, jak widać, że szybciej się zatrzymuje. Dobra, tak to jeszcze tak to można przyjeżdżać sobie fajnie. Kur, a takim obracanym czteroskibowym to by się po, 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 po tego ciło, ale to ma się, dobra. Ale na, no chociaż na razie hmm, na razie pewnie tego pługa nie będzie potrzeba, więc orki nie będzie trzeba, więc ten drugi ciągnik na razie niepotrzebny, ale później później to by jak się miało taki nowy, rozumiecie, o co chodzi? Może jakiś John Deere, to wtedy się by kupiło nowe przyczepy, albo jakieś tak sześćdziesiątka też by miała z dwie przyczepy i by się, bo z jedną, to, to by się bardzo dobrze. No jedną, tylko że taką powiększoną. No, no. Chyba da się zrobić w tej, co mamy. Żeby było. Ale tamte pole jest większe. To będzie bardzo długa robota. Aż mi się nie chce yy, tego yy, przypominać o tym. Tu. Tu. Może? Dobra, zaciągnęło. Bronami coś wiedzie i szybko się zrobi. I ciekawe, jak to zrobić. Czy zrobić na przykład bronowanie znowu na tym, że tu było już. No to jest drugi odcinek na tym polu. Na tym już był bronowanie i siew.
Nie wiem. Ale się dowiem. Czy ty... A, dobrze, opuścił się. Jak tu widać, to nawet czteroskibówkę ta sześćdziesiątka by pociągnęła. Ale niby nie. Nie no, w farmingu. Znaczy nie, w prawdziwym życiu chyba nie. Ale... Ale tu to co ma niby nie dać rady. Cofniemy. No. Jakoś tak to idzie dziwnie. Jakimś łukiem czy co? No tak. Tu gdzieś tak robię najmniej. Teraz może, że trzeba się nauczyć tym pługiem orać, bo dziwne rzeczy są. Dobra. I dobra. Teraz wsiądźmy do kabiny. Oż ty! Nie mogę się obracać, bo to jest y, zakazane. Ten pomat. Y, chcę zobaczyć. A ile to już jest odcinka? Ty, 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 to niemożliwe. Dobra, to trzeba zakończyć ten... Te oranie, kurna. Ale tak jest. I tak jest dobrze, że udało się tyle zrobić. Zobaczmy. Fajnie tam. Pewnie się miniaturę strzeli, by... Tylko że taka ubrudzona to...
No ten półkop tak psiurpany z, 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 mocno. Nie wiem, dobra. Więc y, ja bym chciał y, subskrypcję, tak, żebyś zostawił. Jeżeli oglądasz to po raz pierwszy. Czekaj, każdy będzie oglądać to po raz pierwszy. Jeżeli po raz pierwszy jesteś na tym kanale, albo nie jesteś po raz pierwszy, nie zostawiłeś subskrypcji, to zostaw. No i zostaw łapkę, no i zostaw też yy, komentarz, a subskrypcja z dzwoneczkiem. Więc do następnego, cześć.